Jak na razie nie ma żadnej oficjalnej definicji w psychologii hejtera. Można powiedzieć, że hejter potocznie to jest taka osoba, która pisze komentarz w internecie pełen gniewu, pełen nienawiści. Ale na razie naukowej definicji nie ma, więc nie jest to jakaś cecha osobowości albo jakieś zaburzenie. Mówiąc o hejcie, warto też wspomnieć o statystykach. Generalnie jest tak, że 90% ludzi, którzy używają internetu, są w sieci, to są tak zwani lurkerzy. Lurker to jest taka osoba, która przegląda jakiś tekst, no i nie zostawia żadnego komentarza, ani nic nie tworzy w tym internecie. 10% ludzi pisze jakieś komentarze i dopiero wśród tych 10% ludzi 25%, czyli 1/4, to są ludzie, którzy piszą ten hejt. No i tu jest też takie ciekawe zjawisko, że wystarczy wejść na jakiekolwiek forum i tam widzimy, że tutaj ktoś przeklina, to są jakieś wulgaryzmy, no generalnie widać, że ten hejt jest, ale nawet jeśli go jest na przykład 1/4, to przestajemy zauważać te komentarze, które są pozytywne, normalne i nagle jakby skupiamy się na tym, że rzeczywiście coś jest nie tak. Widać, że hejt, gołym okiem, że ktoś, do kogo hejt jest skierowany, doświadcza cierpienia. To jest po prostu nieprzyjemne i wielokrotnie mieliśmy okazję zobaczyć, że po prostu może to nawet doprowadzić do jakichś tragicznych sytuacji. Więc najprawdopodobniej osoby, które taki hejt piszą, mają niski poziom inteligencji emocjonalnej. One jakby nie są w stanie wyobrazić sobie, co może czuć druga osoba, do której taki komentarz jest skierowany. Więc nie znam żadnych badań, ale prawdopodobne jest to, że większość ludzi, którzy hejtują w internecie, to są ludzie, którzy są bardzo młodzi, albo mają też jakieś po prostu, nie mają na tyle wykształconego mózgu, żeby określić go jako mózg dojrzały. No to jest ciekawe zjawisko. I było parę badań w psychologii, które właśnie pokazały, że ludzie różnią się nie tylko jeśli chodzi o hejt, ale różnią się szczególnie jeśli chodzi o ocenę etyczną, że mówimy, że coś jest złe, że coś jest niepożądane, a wtedy, kiedy nikt inny nie widzi, no to robią to, co sami potępiają. Z drugiej strony ciężko wyobrazić sobie sytuację, kiedy osoba, która jakby świadomie hejtuje, mówi swoim znajomym, no słuchajcie, teraz to postanowiłem zostać hejterem, będę na co dzień hejtował. Taka osoba po prostu byłaby no, wyrzucona jakby z grupy społecznej, z ich plemienia, z jego plemienia. Więc możliwe jest to, że taka osoba, jak jest spokojna wśród swoich znajomych, dobrze się czuje, Powie, że na przykład hejt jest zły i w ogóle nie powinniśmy tego robić. Ale wtedy, kiedy my czujemy emocje i każdy z nas, kiedy jest wzburzony, kiedy doświadcza frustracji, kiedy jest bardzo zmęczony, no to wtedy łatwiej jest mu zhejtować, tak? Bo po prostu też w psychologii jest też są badania, które jakby potwierdzają, że określone części mózgu są aktywne wtedy, kiedy podejmujemy racjonalną decyzję, a zupełnie inne części mózgu są aktywne wtedy, kiedy podejmujemy decyzję irracjonalną. Więc ja to nazywam wewnętrznym mędrcem i wewnętrznym chochlikiem. I są sposoby na to, żeby po prostu więcej decyzji podejmować racjonalnie, ale bardzo mało ludzi o tym wie. Pierwsza sprawa jest taka, że większość hejtu, albo praktycznie każdy hejt jest nacechowany bardzo mocno emocjonalnie, że tam jest właśnie dużo gniewu, dużo nienawiści. Prawdopodobne jest też to, że oprócz tych dwóch emocji pod spodem jest na przykład smutek albo strach. I w momencie wtedy, kiedy jakaś osoba, która nie potrafi sobie radzić z taką emocją, jak na przykład smutek, z powodu, nie wiem, utraty pracy, to jednocześnie pojawia się tam też jakaś frustracja. Taka osoba jest bardzo pobudzona i w pewnym momencie nie potrafi sobie z tym poradzić, więc jeśli widzi, że jest jakaś sytuacja zupełnie inna niż w jego życiu, gdzieś na świecie, czyta o tym w internecie i napisze taki komentarz, no to tak się dzieje, że jego układ nagrody w głowie jest pobudzony i wtedy jest to dla niego przyjemne, więc ten poziom frustracji obniża się wtedy, kiedy on taki komentarz napisze. No i jest też taka sytuacja, że przeważnie hejt jest skierowany do mniejszości narodowych, wyznaniowych czy seksualnych. Wydaje mi się, że często hejt jest tworzony przez ludzi, którzy nie potrafią w ogóle krytycznie myśleć. Wyobrażam sobie, że jeśli taka osoba jest zagubiona w swoim życiu, nie ma określonego systemu wartości, nie ma jakichś przemyślanych swoich przekonań, to w momencie wtedy, kiedy taka osoba za całe zło świata, na przykład za całe zło świata według niego będą odpowiedzialni mieszkańcy Madagaskaru, bo na przykład on takiego polityka słucha sobie w internecie na jakimś portalu, no i ten polityk mówi, że słuchajcie, całe zło tego świata to wina Malgaszy. No i taka osoba nagle czuje, że to nie jest już takie niejasne, że ten świat ma już jakieś określone ramy i teraz jak on się czuje źle, no to on wie, że to ci Malgasze są za to odpowiedzialni. I to jest też bardzo ciekawe, bo my patrząc na hejt widzimy, że no co to jest za jakiś wariat, no po prostu jakiś człowiek, który nie radzi sobie ze sobą. Ale patrząc z perspektywy osoby hejtującej, to jak ona pisze taki komentarz, to prawdopodobne jest to, że ona pisze to w imię prawdy. Gdyby zapytać go na przykład, dlaczego ona to robi, to Może taka osoba powiedzieć, że jeśli więcej osób dowie się, że to ci malgasze niszczą nasz cały świat, to świat będzie lepszy, bo więcej ludzi będzie o tym wiedzieć i świat będzie pełen pokoju i miłości. Albo powiedzą to w inny sposób. Więc nie wiem do końca, czy zawsze jest taka przyczyna, bo może być też ich kilka. Na pewno znam też osoby, które, albo poznałem kiedyś osoby, które po prostu na przykład hejtują, bo jest to dla nich śmieszne, bo robią to dla żartu. Więc na przykład może to nie wynikać z jakiejś frustracji albo z o wiele mniejszej frustracji niż w pierwszym przypadku, a robią to po prostu dlatego, żeby umilić sobie czas. Na początek warto zastanowić się nad tym, co stoi za tym hejtem. Wyobrażam sobie dwa scenariusze. Osoba, która pisze komentarz pełen hejtu, ma tylko za zadanie zrobić sobie jakąś przyjemność, za tym nic nie stoi. W drugim przypadku osoba, która na przykład nie ma czasu, a rzeczywiście nie zgadza się na przykład z jakimś tekstem, albo nie podoba się jej jakiś film, jakieś dzieło w internecie, napisze komentarz pełen hejtu, ale potrafiłaby jakoś to uargumentować. Ja miałem taki przypadek jakiś czas temu, gdzie pod moim tekstem na moim blogu ktoś napisał komentarz, że tekst nie podobał jej się do końca i że nie był profesjonalny. I sobie, jak go przeczytałem, to pomyślałem sobie, jakby, co ta osoba chciała jakby tym osiągnąć. Pomyślałem sobie, że jeśli do takiej osoby napiszę, to wtedy się dopiero dowiem i że nie chcę wyobrażać sobie, że na pewno ta osoba nie ma nic ciekawego do powiedzenia. Wtedy nic bym się nie nauczył. Napisałem do tej osoby, że z pokorą przyjmuję tę krytykę. Jeśli ma chwilę czasu, to prosiłbym o to, żeby napisała, wtedy to była dziewczyna, napisała mi, co mogę zrobić lepiej, żeby ten tekst był po prostu lepszej jakości. I ta osoba napisała mi te 2-3 maile, które były bardzo konstruktywną krytyką. Więc gdybym tego nie zrobił, to po prostu bym zakwalifikował to jako hejt, to bym się nic nie nauczył. Ale oczywiście, jeśli ktoś jest znaną osobą, to bardzo dużo tych komentarzy dostaje, więc ciężko jest odpisywać do każdej osoby i pytać się, co na pewno masz na myśli. Więc pierwsza taka dla mnie, według mnie racjonalna reakcja jest taka, że po prostu te komentarze usuwamy. Ja też wydaje mi się, że jeśli ktoś ma na przykład jakąś stronę internetową, to można to traktować jako nasz własny dom, nasze własne mieszkanie. Więc jeśli ktoś wchodzi z brudnymi butami do naszego mieszkania bez naszego pozwolenia, to bez problemu możemy go wyrzucić, możemy czuć się z tym dobrze. Zdecydowanie uważam, że takie akcje są potrzebne społeczeństwu, bo w momencie wtedy, kiedy osoba wie, że coś jest, że robienie czegoś nie jest dobre, nie tworzy świata lepszym, a mimo tego robi daną rzecz, na przykład hejtuje w internecie, nie wiem, bije innych ludzi, robi wszystkie rzeczy, które no, tworzą cierpienie, to ma w sobie jakiś taki dysonans, że nie zachowuje się zgodnie z tym, jak sam uważa, że powinien. I w momencie wtedy, kiedy przez taką akcję, albo po prostu przez to, że swój umysł ukierunkuje na to, żeby dokonać jakiejś głębszej refleksji na ten swój temat, więc będzie bardziej no, krytyczny wobec siebie, to wtedy istnieje prawdopodobieństwo, że w ten sposób ta jedna osoba się zmieni na lepsze, a jeśli tych osób będzie więcej, no to po prostu cały świat będzie kierował się w dobrym kierunku.